To był jego pokój, gdzie mieszkał, podpalono mu drzwi.
Jesteśmy byłymi pracownikami Stoczni Szczecińskiej i pracownikami, którzy stracili pracę poprzez decyzje niezrozumiałe dla nas, że stocznia musiała zostać zamknięta, mimo że
Udało się to ugasić. Następnym razem, kiedy jechał samochodem Fiatem 125B, to znaczy jeździło w tych latach, rzucono cegłę na przednią szybę, ale kierowca zdołał wyhamować. To były dwa pierwsze nieudane zamachy, trzeci już był udany.
stocznia Porta Holding przynosiła duże zyski dla państwa, zatrudniała 11 tysięcy pracowników i w pewnym momencie władze
Ksiądz oprócz odprawiania tych mszy za ojczyznę tutaj przy kościele, gdzie do Sowaczewski odprawiał, zaczął odprawiać w różnych rejonach Polski, był zapraszany po prostu i tłumy ludzi przychodziły na te msze.
SLD-owskie stwierdziły, że ten zakład powinien być zlikwidowany, bo jest jakby zła jego kondycja ekonomiczna, co było nieprawdą, bo po aresztowaniu prezesów okazało się, że sąd ich uniewinnił z tych wszystkich oskarżeń, jakie prokuratura im postawiła.
Wyjechał do Bydgoszczy. Tam odprawił mszę. Odradzano wracali wieczorem z powrotem do Warszawy, ale miał jakieś obowiązki na drugi dzień i natychmiast wyjechał.
Powstała wtedy Stocznia Szczecińska Nowa.
Został zatrzymany przez funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej, Służby Bezpieczeństwa tak zwanej, pracowników którzy mieli zadanie walczyć z Kościołem i jego przedstawicielami.
To było trochę na życzenie stoczniowców, wymuszone przez stoczniowców, przez prezesów stoczniowców. I to była stocznia, która zatrudniała już tylko około 4,5 tysiąca ludzi, ale firma państwowa ekonomicznie słaba, bardzo słaba.
Został pobity, został zbezczeszczony, worek na głowę, wywieziono na zaporę do Inowrocławia, na zaporę na Wiśle.
Tak długo funkcjonowała, dopóki mogła korzystać z zasobów materiałów holdingu.
Tam przywiązano mu kamienie do ciała i tam został wrzucony do wody w ten sposób poniósł śmierć jako nędzernictwo, jako błogosławiony został uznany za męczennika, za wiarę.
I też okazało się, że stocznia ekonomicznie słaba musi być rozwiązana, gdzie jeden z największych zakładów stoczni,
Tutaj, kiedy nie wrócił do parafii, wszyscy martwili się bardzo.
który zatrudniał 4,5 tysiąca ludzi, przestał funkcjonować, co spowodowało duże bezrobocie.
Rozpoczęły się polityczny pogróżmy, dzienników. No i mówili, że tak okazało się, że ksiądz nie żyje.
Rząd Platformy Obywatelskiej obiecał, że zostanie stocznia uruchomiona ponownie, że znajdzie się inwestor strategiczny.
Rozpoczął się proces, ponieważ nie dało się trzymać tej Pierwszy proces komunistyczny, komunistów, Służby Bezpieczeństwa, tych trzech bandytów, którzy w mundurach milicji zabili księdza i jednego, który miał kierować.
I okazało się, że w zasadzie to była ściema. Inwestor z Kataru potrzebny był tylko, żeby ludzie pracujący, żeby Szczecinianie głosowali na Platformę, na europosłów wystawionych przez Platformę Obywatelską.
Zostali skazani po 25 lat, ale nigdy wyroku w pełni nie odsiedzieli.
Tylko dlatego mówiono nam, że za chwilę stocznia zostanie uruchomiona, bo znalazł się inwestor katarski.
Byli kilkakrotnie zwalniani, kilkakrotnie z powrotem zamykani.
Oczywiście nie było żadnego, moim zdaniem, inwestora.
Teraz są już dawno na wolności, żyją wśród nas, nie wiadomo gdzie, zmienione mają nazwiska, zmienili miejsca zamieszkania, ponieważ zadbały o tym służby bezpieczeństwa i władze komunistyczne.
To wszystko się rozmyło. W tej chwili jest 2 lata zakład nieczynny. Szczecin ma duże bezrobocie. Większość młodych ludzi wyjechało za pracą poza Polskę. Dania, Norwegia, Niemcy w tej chwili.
Ksiądz
No i my ciągle mamy nadzieję, że uda się jeszcze tą stocznię uruchomić.
oczywiście odbył się tutaj pogrzeb księdza, który zgromadził olbrzymie tłumy, tutaj się ludzie nie mieścili.
Są takie możliwości, chociażby dlatego, że na moją wiedzę syndyk obecnie ma około 480 milionów
No i został delegację Solidarności Służby Zakładów Pracy Ludzie zwykli i został tutaj pochowany oczywiście zawsze w rocznicę śmierci robi tej uroczystości.
Z zebranych pieniędzy z majątku stoczni byli prezesi, między innymi pan Piotrowski, stara się te pieniądze odzyskać
No i nastąpił proces beatyfikacyjny, który w zeszłym roku skończył się sukcesem.
poprzez układ z wierzycielami, ale o dziwo jakoś sąd gospodarczy w Szczecinie odrzuca
Ksiądz został uniesiony na ołtarzu. Był wtedy Ojciec Święty, Jan Paweł II, grób księdza Zenon Błogosławiony roku.
oddala ten pozew, twierdząc, że nie została zamknięta lista wierzycieli, to jest od 2002 roku, do tej pory nie została zamknięta lista wierzycieli.
Byli tutaj przyjeżdżali w czasie swoich wizyt w Polsce prezydenci wszystkich państw, Stanów Zjednoczonych,
Uważamy to za celowe działanie, bo gdyby były pieniądze, uważam, że ci ludzie, którzy kierowali holdingiem, są w stanie uruchomić stocznię.
Wielkiej Brytanii, wielu Francji, wielu,
A niech mi pan powie, co pan...
Może to faktycznie, bo ja nie jestem dobrym mówcą.
którzy właśnie oddawali hołd księdzu Jerzemu.
Niech mi pan powie, co pan sądzi, bo w Wolgaście to jest około 50 km od Szczecina, jest stocznia, która funkcjonuje mała, ale funkcjonuje dobrze.
Tutaj pod koniec tego kościoła znajduje się muzeum.
Tam też Polacy
Muzeum
W Stralsundzie?
pracują.
czasami
Nie, w Wolgaście.
W Wolgaście? Nie znam.
jest to takie wprowadzenie.
Nie powiem. Wiem, że niedaleko
Ale widzi pan, ale ona
Tego jego pokoju
Szczecina jest niemiecka stocznia w Stralsundzie.
w Stralsundzie, ale to jest...
Też dosyć dobrze funkcjonuje, bardzo unowocześniona.
biblioteczka, maszyna do pisania, bo udało na maszynie różne przedmioty codziennego użytku.
Okazało się, że Unia zezwoliła na unowocześnienie słabej ponerdowskiej stoczni, która była w Stralsundzie, ona budowała wtedy, bo ja byłem w tej stoczni, budowała niewielkie kutry.
Potem jest taka ciemne pomieszczenie, przez które przepływa woda, nawiązuje to do tej zapory.
Oni ją zrobili bardzo nowoczesną, Unia się zgodziła i ona w tej chwili dalej funkcjonuje i okazuje się, że wiele, wiele państw,
Tam w gablotach znajdują się przedmioty autentyczne, które służyły oprawcom, bandytom do zabicia księdza, czyli kij bejsbolowy, który został pobity, fotel, został skrępowany, worek, w którym nałożono mu na głowę, wyglądano.
bo jest na pewno pewien, jakby to powiedzieć, dołek, jeśli chodzi o zamówienia armatorskie, ale państwa dotują do przemysłu okrętowego, bo później czy prędzej przemysł okrętowy będzie miał większe zamówienia, bo przecież statki się starzeją.
I pokazane są zdjęcia, jak ksiądz wyglądał po wyłowieniu, jak bardzo był
Oczywiście.
Nie dostają tego lloydowskich zezwoleń na dalszą eksploatację, muszą być wymieniane i to będzie, a Polska zostanie bez przemysłu okrętowego.
twarzy nie można było rozpoznać. Także później za
Wtedy będzie trzeba sobie od nowa budować przemysł okrętowy?
pogrzeb, pokazane są zdjęcia z pogrzebu, dalej są pamiątki z pogrzebu, czyli transparenty, szarfy, i pamiątki, które pielgrzymi tutaj pozostawiają, arystokracji,
Za późno. Także, że moim zdaniem to jest błędna gospodarka, zła gospodarka. Tym bardziej, że przemysł okrętowy był złożonym i dobrze, dobrze radzącym sobie przemysłem w Polsce.
szczególnie różnych zakładów pracy,
I nawet już za PRL-u. Bo jedna z silniejszych gospodarek.
bo oczywiście z tym ruchem solidarnościowym ksiądz Jerzy był
I
Trudno mi powiedzieć, jak to będzie wyglądało.
związany.
ją rozwalono.
Ówczesne Solidarności.
Dziękuję bardzo.
Ją rozwalono, tak.
Natomiast sam